Całą środę, można powiedzieć, spędziłeś z dziećmi, między innymi z King Wilkami Morskimi Szczecin, z młodymi King Wilkami. Powiedz, jak oceniasz ten nasz narybek koszykarski tutaj, który znajduje się w Szczecinie?
A zdecydowanie pozytywnie. Przede wszystkim każda taka inicjatywa wychodząca z klubu Ekstraklasy w waszym przypadku jest inicjatywą godną pochwały, bo myślę, że dla dzieciaków nie ma lepszego przykładu niż przykład płynący od zawodowców, na które mecze przychodzą. My, dorośli, mamy szansę dać im dobry przykład, pociągnąć ich na <laughs> dobrą stronę mocy. Jeżeli tylko robimy to nawet czasami nieudolnie, bo to jest normalne, że czasami nie możemy się dogadać z dzieciakiem, że dzieciak jest gdzieś tam rozkojarzony, ale najważniejsze jest, że próbujemy, że ten przykład wychodzi od nas. Wiadomo, co dziecko z tym zrobi, to już jest zupełnie osobna kwestia, ale wszelkie takie starania zawsze oceniam bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie.
Leć do Szczecina i ucz dzieciaki. Jasne? Okej, także korzystać dzisiaj z treningu, słuchać się trenera i czerpać jak najwięcej, jasne? Ale za trenerze.
Kochani, bardzo dziękuję trenerze za wstęp. Kochani, na początek, tak jak sobie siedzicie, dosłownie przez, myślę, że maksymalnie 7 minut, żebyście wilka morskiego nie złapali, posiedzicie sobie, ja troszeczkę opowiem, przede wszystkim pokażę wam kilka rzeczy, ale wy będziecie w tym brali udział. Potem zrobimy już sobie regularny trening. Ale moje pytanie do was, czy tych gości kojarzycie? No to proszę bardzo, ten gość jak się nazywa? Okej, a ten gość jak się nazywa? O, widać, Kuba, widzisz, Kuba, tutaj masz chyba jakiegoś wyjątkowego fana. Franek, a robisz kiedyś taką pompkę z przyklaśnięciem? No, spróbuj. Okej, brawo, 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 brawo. Ojej, Franek, teraz skup się, bo ja teraz zrobię taką pompkę, troszeczkę inną, dobra? Ale też z przyklaśnięciem, dobra? Próbujesz czy nie? W tym ćwiczeniu nie sprawdzam niczego innego, jak wasze skupienie. Ten kolega jest super gotowy. Tam troszkę gorzej. CJ, you ain't ready? Come on, come on. Słuchajcie, ja nigdy nie wiem, gdzie podam, może podam tak. O, widzisz, musisz być gotowy. Daj piłeczkę, daj piłeczkę, daj piłeczkę. Mogę zrobić tak! Musicie uważać. Ej, gotowi? Podajemy, dawaj, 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 dawaj. Podajemy. Dawaj, podajemy, podajemy. Chodź. A! Chłopaki!
Chcemy ich zachęcić, a nie zniechęcić. Jeśli będziemy mówili cały czas, nie można tego, nie można tego, nie można tego, no to dziecko Może pomyśleć, że no, ta koszykówka nie jest do końca taka fajna, jak nic nie można. Przede wszystkim musimy zbudować relację z zawodnikiem i o ironio, to co trzeba zrobić z młodym chłopcem czy młodą dziewczynką, w sensie zbudować relację, to na tym samym polega też dorosła koszykówka, relacja trener-zawodnik. Dlatego przez zbudowanie tej relacji powinniśmy zachęcać, nie zniechęcać, ale przede wszystkim też pokazywać im takie dobre nawyki ruchowe. Wiadomo, że dziecko z piłką od razu po, nie wiem, 2 miesiącach treningu nie będzie umiało jeszcze zrobić nie wiadomo czego, ale żeby opanować piłkę, najpierw trzeba opanować swoje ciało. Dlatego trening ogólnorozwojowy jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo kluczowy, a wiadomo, wszelkie zabawy z piłką to tylko przyspiesza proces opanowania podstaw koszykówki.
Koszykówka!